Cześć, witam Was z premiery Huawei P10, czyli sztandarowego smartfonu firmy Huawei. Oprócz tego telefonu, o którym umówmy się, wiemy już wszystko, zobaczymy też jego ulepszoną wersję, czyli Huawei P10 Plus i nie zabraknie też czegoś, na co czeka zapewne największa liczba użytkowników, czyli Huawei P10 Lite. Ten tani smartfon, ten smartfon ze średniej półki zapewne okaże się hitem sprzedaży, takim jak był wcześniej Huawei P8 Lite oraz P9 Lite. Jesteśmy właśnie na polskiej premierze trzech smartfonów z linii Huawei P10. Jak widać, to jest ogromne wydarzenie, ogromna liczba ludzi. Można tutaj spotkać nie tylko dziennikarzy technologicznych, jak to zwykle bywa, ale też sportowców, celebrytów, modelki, gwiazdy. Widać, że to jest wielkie wydarzenie nie tylko w świecie technologii, ale też ogólnie. Zobaczcie, jakie wielkie poruszenie tutaj panuje. Każdy chce przetestować nowego Huawei'a P10, P10 Plus, a także najtańszego P10 Lite.
Huawei P10 używam od niedawna, bo wiadomo, że jest to nowy model i mi się wydaje, że przede wszystkim zdjęcia, jakie robi, bo też używam tego na co dzień do moich chociażby socialowych profili, no to tutaj robi to różnicę i naprawdę jakość jest na bardzo wysokim poziomie i tutaj to mi się od razu rzuciło w oczy. A i funkcjonalność.
We notice a lot of competitors want to follow us to enter into the Polish market. But we believe in if we keep continuously to improve our product quality and brand service, we will be successful in the market.
Warto powiedzieć kilka słów o dostępności produktów. Tak jak wcześniej zapowiadano, Huawei P10, jego standardowa wersja będzie dostępna w Polsce w cenie 2699 zł. Jest to cena, która nie odbiega normą od standardów europejskich w innych krajach. Po uwzględnieniu podatków i innych dodatków, które trzeba zapłacić, Huawei P10 kosztuje dokładnie albo niemal tyle samo. Niestety nie potwierdzono, kiedy, czy i za ile do Polski trafi większy model Huawei P10 Plus, tak samo jak nowe zegarki Huawei Watch.
Myślę, że pasjonat fotografii mobilnej będzie wiedział, kiedy nadszedł ten moment, w którym warto zmienić smartfon na nowszą wersję. Huawei P10 zaprojektowaliśmy z myślą o osobach, które chcą robić w doskonałej jakości artystyczne portrety. I rzeczywiście, sięgając po nasze najnowsze urządzenie, dostajemy sprzęt z wysokiej półki, który powstał przy współpracy z legendarną firmą Leica, który oferuje jeszcze prostszy, jeszcze bardziej intuicyjny interfejs, pozwalający na robienie doskonałej jakości zdjęć.
As you know, our camera is best, yeah, because we cooperated with the Leica from last year for P9. The dual camera is we are number one first to launch it.
Jeżeli chodzi o najważniejsze cechy smartfona Huawei P10, wymieniłbym trzy.
Aparat, o którym już szerzej mówiłem. Numer dwa to jest szybkie ładowanie. Możliwość naładowania smartfona dosłownie w kilkadziesiąt minut do takiego stanu, że można z niego korzystać przez cały dzień. Trzecią rzeczą, którą warto podkreślić, jeżeli chodzi o P10, jest jego oryginalny wygląd. Ciekawy, zaokrąglony design, czytnik linii papilarnych umieszczony z przodu. To wszystko sprawia, że mamy urządzenie nie tylko zaawansowane technologicznie, ale również bardzo ładnie wyglądające.
Czemu Huawei zdecydował się na przeniesienie czytnika linii papilarnych na przód smartfonu?
Wczytując się w zapotrzebowania i opinie naszych klientów, stwierdziliśmy, że jest to rozwiązanie, które chcieliby oni wypróbować. Dlatego też w serii P10 i P10 Plus czytnik znajduje się z przodu telefonu.
I nie ma w tym pewnej nieścisłości, że z kolei w P10 Lite jest z tyłu telefonu?
Dlaczego? Różne produkty pozycjonujemy w różny sposób i klienci znajdą na pewno takie urządzenie, które ich zadowoli i będzie odpowiadało ich potrzebom.
Mieliśmy okazję tutaj porozmawiać z przedstawicielami Huawei'a i spytaliśmy, na co stawiają, wypuszczając tę najnowszą linię P10. Okazuje się, że priorytetem są dla nich wysoka jakość wykonania, wysoka wydajność, ale jeszcze ważniejsze od tego wszystkiego jest aparat. Zależy im na jak najlepszej jakości zdjęć. Przedstawiciele Huawei'a zdają sobie sprawę z tego, że smartfon służy nie tylko do dzwonienia, co więcej, on nie służy także do przeglądania internetu. On coraz częściej zastępuje nam regularny aparat i możemy za jego pomocą upiększyć cudowny widok lub zrobić sobie selfie.
Oba urządzenia zadebiutują na rynku polskim już wkrótce, spodziewamy się ich w kwietniu, zarówno P10 Plus, jak również nową odsłonę Watcha Watch 2 w wersji Classic i Sport.